Witam was wszystkich bardzo serdecznie i ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z RPG Makera. Poradnik, no właśnie, <laughs> zawsze zapominam to powiedzieć. A więc czym się zajmiemy dzisiaj? Kilka osób prosiło mnie o jeden ze skryptów, który myślę jest bardzo przydatny i który no właśnie jest przydatny i fajny do gry. Zresztą tylko takie tutaj pokazuję, no ale mniejsza o to. O co mi chodzi? Jest to skrypt na depozyt. Dzięki niemu można sobie wrzucać itemy do skrzyni, jakaś tam skrytka czy coś i wiecie, tam można pobierać sobie te itemy, wrzucać z powrotem i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie dzisiaj pokażę ten skrypt, jak to wszystko działa i jak to wszystko właśnie funkcjonuje. A więc na początku wejdę do gry, no tylko tutaj sobie start ustawię. Wejdę do gry i wam pokażę, jak to wszystko wygląda od strony takiej wizualnej. Nowa gra. No i dobra, jedziemy. Właśnie, tutaj widzicie w dole skrzynię, ale tą wersję najpierw wam pokażę. Tak wygląda skrypt ogólnie cały, czyli możemy zdeponować sobie kilka rzeczy. Widzicie, tego nie możemy zdeponować, bo to jest przedmiot zadania, czyli można włączyć w tym skrypcie przedmioty, których nie da się zdeponować. Możemy sobie pobrać kilka miksturek i wszystko tutaj właśnie widzicie. Pobieraliśmy sobie, wszystko jest git. Idziemy teraz do skrzyni i co się dzieje ze skrzynią? Patrzcie. Otwiera się nam cały ten interfejs i możemy zdeponuj, pobierz, wyjdź tak samo w sumie jak tam, jak w tamtym, u tamtego kolesia, z tą różnicą, że popatrzcie teraz, skrzynka się zamyka, jak chce. No więc o to właśnie chodzi. Jeszcze tak, idziemy na drugą mapę, bo jeszcze mam jedną rzecz wam do pokazania. Ten skrypt ma dość dużo takich funkcji. Ja to pokażę na przykładzie ducha, który teraz brutalnie zginie brutalną śmiercią. A więc giń. Pojawił się popiół, więc no, to zjaraliśmy go. Duch się zjarał i został po nim tylko popiół, czyli taki ekwipunek. Przeszukać szczątki, tak. Pobierz, wiedza z zaświatów. No i git. Możemy też tutaj wrzucić z powrotem i to jest troszeczkę minus tego skryptu, no ale nieważne, nieważne. To właśnie widzieliście, że sobie wejdę sobie jeszcze raz, nie ma tutaj nic. I teraz tak. Itemy włożone do skrzyni obok. Czyli wszystkie itemy, jakie mieliśmy. Uuu. Aha, zapomniałem new dodać. Dobra, spoko, spoko. Okej. <laughs> Zapomniałem po prostu dodać tego new na koniec. Okej, no i wchodzimy teraz sobie z powrotem na tą lokację. Mamy tutaj, widzicie w plecaku, o, teraz tyle itemów. Item włożone do skrzyni obok, otwieramy skrzynkę. I jak widzicie, wszystkie nasze itemy z naszego ekwipunku przeniosły się właśnie do tej skrzynki. Możemy sobie teraz je pobrać.
Jeszcze raz. Widzicie, znowu zostały włożone do skrzyni. Można to zrobić jakoś, nie wiem, jakoś, że nasza postać trafia do więzienia i wszystkie itemy nasze trafiają do skrzynki. Tak było w Wiedźminie mniej więcej. No i właśnie na tym to mniej więcej polega. Od razu mówię, że może być hałas w tle, bo aktualnie mam w pokoju 31 stopni, a mój komputer działa jak ruski kombajn. Taki mniej więcej odgłos wydaje, dlatego od razu mówię sorry, ale nic na to nie poradzę. Jest na dworzu tak, że po prostu, o Jezu. Upał. Ale tak, wróćmy do skryptu samego. Edytor skryptu, jak ten cały skrypcik w środku wygląda. To jest autorstwa Game Guy, Item Storage, to jest angielski skrypt. No, właśnie. W wersji 1.42. Akurat ja tutaj nagrywam na wersji 1.42, aktualnie jest to najnowsza wersja. No i tak, możemy tutaj pokrótce wyjaśnię, o co chodzi. To jest system wzorowany na takich systemach schowków z The Elder Scrolls, Fallouta i mniej więcej tak to wygląda. I możemy przeszukiwać różne skrzynie, maksymalnie różnych tych skrzyń takich zróżnicowanych można mieć 9, 9, 9, 9 chyba, tak. Ale to ja o tym później powiem. Możemy składować itemy, brać je ze skrzyń. Możemy mieć oddzielne skrzynie, oddzielne te takie schowki, no to łatwy w użyciu. Aha, przechowuję, znaczy te informacje o skrzyniach, czyli co się znajduje w skrzyniach, przechowuję w pamięci systemu, nie używając do tego zmiennych. Maksymalna ilość itemów w skrzyni. Możemy ustawić takie domyślne przedmioty, które będą już w skrzyni na początku, że będziemy mogli je wyjąć od razu. Możemy ustawić jakieś itemy jako key items, czyli te itemy, których nie można zdeponować do skrzyni. Można użyć komendy weź wszystko albo wszystko wrzuć do skrzyni. Tylko to nie jest już wpisane w skrypt, to trzeba wywołać, czy nie jest wpisane w to okienko skryptu, tylko trzeba to po prostu wywołać skryptem. <laughs> Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Po prostu nie ma w tym okienku tego, że weź wszystko albo zdeponuj wszystko. No tylko o to mniej więcej chodzi. Tak, na początku, żeby wywołać ten skrypt, musimy wkleić taką komendę, czyli dolar, nie wiem, czy to jest dolar, to jest takie S przekreślone, takie pionowo. Scene równa się scene kładka quest kropka new i w nawiasie od razu bez żadnej spacji nawias chest kładka ID, czyli ID tej skrzynki, to później wam powiem, gdzie te ID się ustawia. Przecinek, spacja, max items, czyli maksymalna ilość itemów Jakichkolwiek itemów, jakie może trzymać skrzynia, więc jak damy tutaj 5, to na przykład jak będziemy chcieli wrzucić 10 potionów, to nie będzie się dało. Takich samych potionów, tylko będzie można 5. O to mniej więcej chodzi. Można oczywiście bez tego max items, czyli po prostu tylko w nawiasie dać chest ID, na przykład 1 i wtedy się ustawi domyślna wartość maksymalnych rzeczy składowanych, czyli maksymalna taka wartość, jaką można składować. O tym też będzie później. Aha. No, to już było. I teraz tak, o tym weź wszystko, zdeponuj wszystko. To jest komenda dwulinijkowa. Tak jak wywoływanie było tej komendy tutaj, czyli to jest komenda jednolinijkowa, to ta jest dwulinijkowa. No właśnie, <laughs> zresztą to widać. Czyli żeby wziąć wszystko ze skrzyni, no, komenda do wzięcia wszystkiego ze skrzyni jest ta linijka i ta linijka, czyli wywołaj skrypt musicie wkleić to i to. I tutaj oczywiście zamiast chest ID dajecie ID skrzyni, z której ma być wszystko wzięte do inventory gracza. Tutaj jest ta sama operacja, tylko że odwrotnie, czyli skrzynia bierze wszystko od gracza. No i tutaj jedyne, co się różni, to tutaj ta linijka, czyli empty all zamiast take all. No i tutaj ta pierwsza linijka jest taka sama, bo ona po prostu informuje skrypt, z której skrzyni ma coś robić, czyli pobierać albo wkładać do jakiej skrzyni. Właśnie informuje skrypt o tym tutaj właśnie. Można oczywiście też wkładać do skrzyni skryptem, wkładać, zabierać itemy. No i robi się to w ten sposób. To też jest dwulinijkowa komenda. Tak, wywołanie skryptu. Pierwsza tu się nie zmienia, czyli chest game system.chest, chest ID. No i druga linijka wygląda w ten sposób. Chest, kropka. I teraz zamiast tej, tej, tej i tej wartości musicie wstawić odpowiednie, nie wiem, w jednym przypadku liczby, a w drugim literki. Tak. Zamiast AAA dajecie albo add, albo take, czyli te 3A usuwacie i dajecie albo add, albo take, w zależności, czy chcecie wziąć, czy zabrać coś ze skrzyni. Add to jest dodanie, take to jest wzięcie ze skrzyni. Zamiast BBB wpisujecie albo item, albo weapon, albo armor. Czyli jeżeli chcecie zabrać item, no to item, jeżeli broń, no to weapon, jeżeli armor, no to armor. Tak, bo w bazie danych jest rozgraniczenie na itemy, bronie i armory, więc w skrypcie też tak jest. Po prostu tak system wygląda. Zamiast tego CCC, buty, <laughs> item, weapon, armor, ID, czyli liczba porządkowa, czyli numer w bazie danych itemu, broni albo po prostu armora, czyli pancerza w bazie danych. To jest ten numerek obok nazwy.
W bazie danych właśnie. Zamiast DDD to jest amount, czyli ilość tego itemu, która ma być zabrana albo dodana. Myślę, że to jest w miarę proste. Czyli po prostu wklejacie te dwie linijki, jakoś, nie wiem, w równoległym zdarzeniu albo coś, jak żeby usunąć graczowi jakąś rzecz ze skrzyni albo dodać, coś takiego. Właśnie, czyli nie wiem, na przykład masz wędrowcze, w twojej skrzyni zdeponowałem ci miecz. Więc tak to może wyglądać, bo nie wiem, na przykład gracz może nie mieć miejsca w ekwipunku czy coś. To lepiej składować właśnie do skrzyni. Także tak, dajecie na przykład właśnie tą komendę i dziadek wam właśnie składuje do skrzyni, nie wiem, miecz jakiś, albo naszyjnik, albo cokolwiek. I to jest właśnie główne to. Tutaj nie powinniście nic zmieniać, chyba że dodaliście nowe jakieś te kondycje, nie, czy, nie, nie kondycje, atrybuty dla swojej gry. Domyślnie jest to ustawione na 17. Ja zaraz pokażę, o co z tym chodzi, z tym 17. To jest właśnie te key item ID, czyli itemy, które nie mogą być składowane, mają taki atrybut 17. Ja zaraz to pokażę. Dalej mamy wartość właśnie domyślną, czyli ta wartość, jeżeli wpiszemy tą komendę bez ustalenia max items, to właśnie wpisze nam się automatycznie ta wartość, czyli 9999. Tyle itemów może być maksymalnie składowanych do skrzyni. Oczywiście jednego itemu tyle. Config chest items. Tutaj ustawiacie domyślne skrzynie, jakie są, będą już automatycznie w grze po rozpoczęciu nowego zapisu. I tutaj wyjaśnię, o co chodzi. Jeżeli chcecie dodać nową pozycję, wtedy dajecie Enter pod tym, tak żeby to było równo i wpiszecie when. Dajecie kolejną liczbę, najlepiej to będzie 6. Ja tu ominąłem, nie dałem czwórki, ale bo czwórka jest wykorzystywana jako co innego. When 6, then return. Dajecie dwa nawiasy kwadratowe i pierwsza wartość to jest, tutaj jest, aha, ID. ID tego, co będziecie składować, czyli na przykład powiedzmy jest 1, przecinek, spacja i teraz dalej ilość tego wszystkiego, czyli na przykład 50, przecinek, spacja i typ, czyli albo item, albo weapon, albo armor. Tutaj macie wszystko napisane, jakbyście zapomnieli. Tutaj jest właśnie ID, amount, type, ID, amount, type. Jeżeli chcecie dwa itemy dodać, no to tak, czyli robicie tak. Powiedzmy, że ja tu dam sobie armor i zamykacie nawiasem kwadratowym. Dajecie przecinek, spację, nawias kwadratowy, na przykład 3, 1, 1. Tak, i jeżeli chcecie zakończyć, o Jezu, ja tu źle zrobiłem. O tak to powinno wyglądać, nie tak? Tak.
I jeżeli chcecie zakończyć już tą linijkę, czyli to mają być wszystkie itemy w skrzyni, to dajecie nawias kwadratowy, a jeżeli dalej dajecie, no to po prostu dajecie przecinek, spacja i znowu otwieracie nawias kwadratowy, to co tam ma być. Ja tu sobie zamknę już tak. Czyli mniej więcej tak to wygląda. No i żeby wywołać, po prostu dajecie cin, cin, kładka chest.new, no i w nawiasie 1, albo jeszcze po przecinku możecie dać wartość, ile ma być maksymalnie itemów w skrzyni, o czym już mówiłem wcześniej, czyli o tym, co mówiłem tutaj i miałem wytłumaczyć wam później. Wytłumaczę wam teraz, w tym momencie, czyli o co mi tutaj chodzi, o co mi chodzi z tymi atrybutami. Otóż item, którego nie można składować, ma tutaj akurat w tym demku ID 33 i nie chcę, żeby ten item był składowany. Powiedzmy, że to jest gra hardcore i nie możemy składować sobie, nie wiem, miksturek HP. No to, żeby miksturki HP nie mogły być składowane, muszą mieć odpowiedni atrybut. Żeby nie mogły być właśnie składowane, klikamy sobie Quest Item. Tylko jak włączycie grę i dodacie ten skrypt do swojego edytora skryptu, nie będziecie mieli tego atrybutu, bo nie jest on stworzony w bazie. I tak, właśnie, jak zaznaczony ma item te Quest Item, tutaj, to jest 17 atrybut, akurat automatycznie to jest ustawione, tam mówiłem, tam jest key item ID równa się 17 i tam możecie zmienić ID tego atrybutu. Jeżeli przedmiot ma zaznaczone quest item, znaczy, że nie można go wyjąć w żaden sposób, znaczy nie, nie można go włożyć w żaden sposób do skrzyni. Chyba że skryptem. Nie, no nieważne. Tak, nie można go włożyć w żaden sposób do skrzyni gracza, nie będzie mógł go włożyć, bo to jest przedmiot na przykład zadania, albo hardcore gra i nie można tego ani sprzedać miksturek HP, albo ani włożyć do skrzyni, co tam sobie wymyślicie. Teraz tak, w klasycznej grze macie od ognia do antyanioł. Takie macie atrybuty i to jest maksymalnie, nie macie żadnego quest item. Aby dodać nowy atrybut, przechodzicie sobie do zakładki system, oczywiście cały czas w bazie danych. I tutaj macie atrybuty, czyli ogień, lód, błyskawica, a na końcu antyanioł i numer 17. Przypominam, że key item ID właśnie było 17. Właśnie było 17 ustawione i tu jest właśnie liczba 17. Jest o nazwie quest item. I właśnie ten atrybut, jeżeli posiada przedmiot ten atrybut, właśnie nie będzie mógł zostać włożony do skrzyni przez gracza. Żeby zwiększyć maksymalną ilość pól, tutaj wpisujemy, ile pól ma być maksymalnie, czyli powiedzmy 20, to mamy 20 maksymalnie pól tutaj dodanych. I właśnie możecie dać sobie jakąś nazwę albo nie dawać w ogóle. Ale to dla porządku dałem 17 właśnie nazwę quest item. I właśnie przedmioty zaznaczone quest item, czyli nie może być składowane w skrzyni.
Odznaczę to. Wiedza z zaświatów też nie może być składowana ze skrzyni. Teraz jeszcze chciałem wam pokazać, jak zrobiłem taką skrzynkę, która się tak fajnie otwiera. Włącza się ten skrypt i ona się później zamyka, jak w Minecrafcie. Właśnie, jak to wszystko wygląda. Od razu mówię, że to jest tylko takie coś, które dodaje nam itemy do ekwipunku, takie do testów. Ziarno życia, kamień odporności, łuk z brązu, wiedza z zaświatów plus 1, a równa się on, widzicie. O co chodzi? Ten dziadzio właśnie daje, znaczy ten kolo. BTW to jest bohater z Parallel Worlds. Jeżeli ktoś zauważył. Tak, tutaj jest skrypt, wywołanie skryptu proste, czyli sin równa się sin, kładka quest.new 1,5, czyli 5 itemów może być maksymalnie składowanych. Otwieranie skrzyni o ID 1. Oczywiście nie musicie zapisywać w domyślnych skrzyniach tego tam w skrypcie. Na przykład, nie wiem, skrzynia 50 wywołacie, to po prostu ta skrzynia będzie pusta, bo nie jest nic w niej zapisane i zapisuje się w tej sesji. Nie zapisuje się do skryptu, tylko w tej sesji się zapisuje. Czyli po prostu możecie sobie tworzyć nowe skrzynie bez ingerencji w skrypt. Jakbym dał 50, to jakbym dał tutaj 50, to jak wejdę do gry i wywołam ten skrypt, to ta skrzynia będzie pusta. Tak, ten schowek. Okej, mniejsza o to, właśnie miałem pokazać tutaj skrzynkę. Jak ona wygląda? Na początku jest to zamknięta skrzynka, ona jest obrócona tyłem. To jest zamknięta skrzynka. Na naciśnięcie przycisku animacja, blokada obrotu twarzą, nie stała animacja, bo się zepsuje, blokada obrotu twarzą i animacja. Teraz ruszaj zdarzeniem. Powoli ta skrzynia się otwiera. SE to jest dźwięk otwieranej skrzyni. Czekaj 4, żeby oddzielić... No wiecie, to jest... Ja już tłumaczyłem, że jak się po kolei da te polecenia, to one się wszystkie naraz wykonują. To tak by się od razu kliknęła ta animacja zamiast po kolei. Czyli tak, dźwięk, czekaj. Otwierana bardziej skrzynia, czekaj. Otwierana jeszcze bardziej skrzynia, czekaj. I otwierana tak maksymalnie skrzynia. Czekaj, 15 to jest stała wartość, jeżeli dajecie tutaj tak skrypt jak, znaczy, jeżeli robicie polecenie tak jak ja, bo jeżeli dacie za mało, to skrzynia wam się od razu przełączy na tą stronę, za szybko. 15 to jest taki optymalny czas, który ja myślę jest tutaj akurat wystarczający. No i właśnie, jak to działa ogólnie? Powiedzmy tak, włącza się ten przełącznik po 15 takich, no, po 1,5 sekundy mniej więcej włącza się przełącznik A, bo to działa niezależnie od tego. Czyli jeżeli tego bym nie dał, to ten przełącznik od razu by się włączył.
Czyli tak, to przerąbie się całe. Czekaj, 15, główny przełącznik A, główny przełącznik A jest zaznaczony tutaj, czyli otwarta skrzynia. Skrypt się wywołuje na drugiej stronie od razu. Ten skrypt, czyli pierwsza skrzynia maksymalnie 5, można itemów składować. Czekaj 10, czyli sekundę i główny przełącznik B na on. Jeżeli przełącznik B włączy się na on, a jeszcze tutaj jest równoległe zdarzenie i tutaj też jest równoległe zdarzenie, żebyście o tym nie zapomnieli przypadkiem. I włącza się właśnie przełącznik B na trzeciej stronie. I tu jest właśnie główny przełącznik B i jest on. Nie muszę chyba tego tłumaczyć, bo to już jest tak głęboko w części poradników, że już chyba każdy to ogarnął i przemielił to do końca. Właśnie. I tu jest taka sama animacja jak na pierwszej stronie, tylko jest odwrócona do góry nogami, czyli i jest jeszcze zmienione, bo jest dźwięk taki pum, takie walnięcie, czyli book. Akurat to jest dźwięk takiej zamykanej książki, ale pasowało mi do skrzyni, więc dałem jako skrzynię. SE book. Czekaj 4, żeby oddzielić. Grafika zmień na mniej otwartą. Czekaj 4 na jeszcze mniej otwartą. Czekaj 4 i na zamkniętą. I wtedy przełącznik B się wyłącza i przełącznik A się wyłącza, czyli wyłącza się ta strona i ta strona. I pierwsza strona się aktywuje z powrotem, czyli taka otwierana i zamykana skrzynia. To pewnie wam przypadnie do gustu, bo to w miarę fajnie wygląda nawet. Tak, no i to będzie chyba tyle. Chyba że ja jeszcze czegoś nie pokazałem. Aha, jeszcze nie pokazałem tego tutaj zdarzenia. Czekaj sekundę. Technika mieczem to zdarzenie, czyli na tym zdarzeniu jest pokazywana animacja takiego walnięcia mieczem. Takiego rozgrzeszenia jakby. Czekaj 4 i to zdarzenie. Bo tak, dlaczego tu jest twarzą w dół? Może ja to od razu wytłumaczę. Taka jest animacja popiołu, czyli mi się nie chciało tego kopiować 15 razy tutaj, bo każda ta kratka animacji, tutaj 15 kratek animacji jest wolnych. Jest tylko ta kratka animacji, czyli taki, no, ta kratka animacji tylko jest. Gdybym dał tutaj popiół w każdej kratce, to nie musiałoby być tego twarz w dół. Ale jest, więc tutaj dałem, czyli, bo wtedy to zdarzenie bierze głowę w dół i pokazuje się ta animacja, bo głowa w dół to jest ta animacja. Głowa w prawo to jest chyba tu, czy nie? Głowa w prawo tutaj jest tu chyba. Znaczy nie, głowa w jeden kierunek, głowa w drugi kierunek i z tyłu zdarzenie. Tak mniej więcej to wygląda. Mam rację? Czy nie? Tak, głowa w lewo, głowa w prawo i z tyłu. Widzicie, jak to wygląda. Czyli tutaj jest właśnie, że... Bo wtedy... Kurde, jak gracz podejdzie od boku do zdarzenia, to wtedy się pokaże białe tło, bo tutaj akurat jest obrócony w prawo, jest animacja, ale tu na przykład w tym popiole Nie ma animacji tutaj. Czyli się pokaże po prostu nic. Taka czystka. A tak jak będzie głowa w dół, to pokaże nam się ten popiół i będzie wszystko w porządku. Twarzą w dół, właśnie zmiana grafiki na popiół. OK. Przełącznik A na on i tutaj przełącznik A jak jest włączony, wtedy przeszukać szczątki, wybór tak, nie. Jeżeli tak, wywołaj skrypt, to znaczy wywołaj piąty składzik o ID piątym, o tak to się można nazwać po polsku ładnie i poprawnie. No i tutaj 0. No mógłbym dać też, w ogóle tego nie dawać, no akurat dałem 0. Ale to nie działa tak jak 0, ale dobra, nieważne. I to jest w zasadzie chyba tyle, co mogłem tutaj pokazać. No, pamiętajcie, że tutaj musi być blokada obrotu twarzą, bo wam będzie znikać ten popiół. Nie będzie mógł wtedy obracać głowy, to będzie dobrze, jak tu będzie zaznaczone. I tutaj jak to jest zrobione? Game System Chest, jak widzicie, chest empty all, tam jak było w tym skrypcie, czyli opróżnij cały ekwipunek. A ta skrzynia tutaj weź wszystko, ja tego nie pokazałem, to jest weź wszystko, chest take all. Wtedy, kiedy wejdziemy do skrzyni, automatycznie wszystko nam weźmie z tej skrzyni, do inventory. Tak, no i to będzie w zasadzie na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że dobrze wam to wytłumaczyłem, że każdy ogarnie to na tyle, na ile chce to ogarnąć i na ile oczekiwał, że to ogarnie po tym poradniku. Skrypt bardzo ciekawy, bardzo, bardzo się przydaje, może się przydać w waszej grze, więc polecam go użyć. Oczywiście nie zapomnijcie o autorach, bo to grzech naprawdę nie dać autorów na końcu, jeżeli uczyliście skryptu tego autora. Autor naturalnie jest na górze tutaj. Autor Game Guy, właśnie. No dobra, i to jest tyle na ten odcinek, na ten filmik. Także jeżeli macie jakieś pytania, to w komentarzach albo w wiadomości prywatnej do mnie, skrzynka odbiorcza działa cały czas, nie wyłącza się, dlatego można napierdzielać wiadomości, jak tam czegoś nie wiecie. No i tyle w zasadzie. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do kolejnych filmików i na razie.